Przede wszystkim żartujemy z samych siebie, to jest jak gdyby najważniejsze, tak? I to chciałbym, żeby każdy wiedział, że ja żartuję przede wszystkim z samego siebie, więc ani nie chcę nikogo obrazić tym, jeśli kogoś mogę obrazić lub chcę, to tylko siebie, <laughs> bo mogę sobie z tym poradzić. Także tutaj jak gdyby głównym założeniem jest to, że staramy się pokazać to, co mnie na przykład śmieszy, tak? Jeśli jest coś, co mnie śmieszy, to jest znaczy, że jest okej. W tym zespole staram się przekazać część tej mojej takiej emocjonalności, czasem trochę infantylnej, no ale od tego nie ucieknę. <laughs> Mój wiek rządzi się swoimi prawami, ale myślę, że wspólnie tworzymy jakiś taki fajną, zgraną paczkę ludzi, która wbrew pozorom pracuje. Staramy się to robić oczywiście dobrze, śmiejemy się, no bo sprawia nam to wielką przyjemność, ale jednak na pewnym etapie pracy nad utworem jest to po prostu praca. Mój udział w Filharmonii Dowcipu często jest odbierany niestety jako coś, nazwijmy to lekko negatywnego. Tak? Ludzie uważają, że to jest, mówię o ludziach z branży, prawda? Czyli tych muzykach, artystach również o podobnym wykształceniu albo wyższym ode mnie. Więc twierdzą, że nie jest to nic dobrego, nic nie wnosi to w moje życie, a wręcz psuje mi karierę. Ja się z nimi oczywiście nie zgadzam. Ja uważam, że śpiewanie Filharmonii Dowcipu dla mnie jest niesamowitym sukcesem, który osiągnąłem. Praca z Benkiem, z Jackiem i Waldkiem to są jedne z naprawdę świetnych i rewelacyjnych osobowości. Każdy z nich ma tyle niesamowitych walorów. Dla mnie, młodego człowieka, jest to wspaniała rzecz, jeśli mogę czerpać wiedzę i uczyć się od takich ludzi. Więc nie wiem, w jakikolwiek sposób mogłoby mi to zaszkodzić. Jeśli chodzi o kwestię wokalną, tak, czasem rzeczywiście może staram się naśladować głos disco polo, albo, nie wiem, tarzać się na ziemi, albo śpiewać falsetem. Ale uważam, że w teatrze robimy te same rzeczy. Dokładnie te same rzeczy. Czy zagrać pijaczka, czy zagrać starca. To wszystko się wiąże, wiadomo, że to nie jest do końca naturalne, czasem trzeba się zacisnąć, ale to nie jest, ja nie gram tego przez 10 godzin, to jest jedna, dwie minutki, to jest mały czas, więc to nie ma prawa mi w jakikolwiek sposób zaszkodzić, jeśli jestem zdrowy. To już jest 6 lat wspólnej pracy i za każdym razem odkrywamy coś fajnego, coś nowego, coś wesołego. Niektóre skecze są, jak na przykład Barok Rumuński, to gdzieś padło jak jeszcze na jakimś koncercie co najmniej 5 lat temu i do tej pory mnie to śmieszy. Więc są pewne rzeczy, które się nigdy nie zmienią. Często się zaskakujemy wzajemnie, więc śmiem twierdzić, że ja jestem bardzo zadowolony z tego, że tutaj jestem. Jak umieram jako baryton w tym sketchu, który nazywamy czardaszowo-operowy, Wszystkim wydaje się, że mnie to boli, kiedy ja upadam na ziemię albo tarzam się. No, na szczęście nikt tego nie wie, że mam dwa smokingi, czyli tak zwany jeden do występowania i wyglądania, a drugi do umierania, który już jest, mam już takie fajne wypalone kolana, rękawy też już są w zasadzie pogniesione, no bo niestety trzeba się tarzać. Dlatego mam dwa smokingi, a jeden już jest, no niestety, troszkę za duży, bo tam zrzuciłem parę kilo. Więc ciężko czasem jest zaśpiewać, ale jak gdyby nie ma rzeczy niemożliwych. To jest też tylko krótka wstawka muzyczna, więc myślę, że to nie jest aż tak źle. Ja się nie mogę bać publiczności. To jest komfort, na który nie mogę sobie pozwolić. Ja się mogę bać siebie, że nie podołam, że czuję się źle, że mam gorączkę, że nie wiem, że ktoś mi zmarł. To różne rzeczy się dzieją, jesteśmy tylko ludźmi. I mogę się bać samego siebie, swoich niedoskonałości i nieumiejętności. Natomiast gramy to już ponad 5 lat i spotykamy się z różną publicznością. Czasem jest to środowisko, które przyjmuje lepiej skecze. To wszystko jest bardzo skomplikowane. Jednim zależy od dnia, godziny, miejsca, okoliczności, w jakich występujemy. Natomiast na pewno publiczność ma ogromny wpływ na to, jakie my mamy takie wewnętrzne ciśnienie. Jeśli my czujemy, że publiczność idzie razem z nami, że skecze, że trafiamy w ich gust, to to jak gdyby się odbija z podwójną siłą do nas. I wtedy my nagle zaczynamy czuć więcej, dawać więcej, dawać z siebie i staramy się to jeszcze raz, jeszcze lepiej zrobić.